Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Panowie Wojewodowie, Panie Dyrektorze, Panowie Profesorowie, Panowie Oficerowie, Panie, Panowie, droga młodzież. W wielości poglądów, sporów dotyczących pana marszałka Edwarda Rydza-Śmigłego, szczególnie ostatnich lat jego życia. Wiele dotyczy okoliczności, daty, miejsca śmierci, ale także pochówku pana marszałka. I w tym toczącym się od dziesięcioleci sporze, który wywołuje bardzo silne emocje, które ciągle są akcentowane gdzieś w przestrzeni publicznej, możemy wyróżnić dwa główne poglądy. Pierwszy mówi o tym, że pan marszałek zmarł w Warszawie, w mieszkaniu, gdzie się ukrywał, przy ulicy Sandomierskiej 2 grudnia 1941 roku, a następnie przez grono bliskich sobie osób pochowany został pod imieniem, nazwiskiem Adam Zawisza na cmentarzu Powązkowskim na kwaterze 139 i tam spoczywa. Druga główna grupa poglądów mówi, że pan marszałek nie zmarł, tylko został zamordowany, doprowadzono do jego tragicznej śmierci. I nie było to w 1941, lecz w sierpniu roku 1942 i stało się to w Otwocku i tam powinien być pogrzebany. W obrębie tych sporów mieszczą się także pytania dotyczące lokalizacji grobu. I to są Powązki, kwatera 139 i to jest Otwock. I pytania dotyczące tego, czy te groby istnieją. I tu znowu mamy rozbieżności. Tak, istnieją na Powązkach, ten grób istnieje. Tak, istnieje w Otwocku. Nie, nie istnieje.
Bo został ekshumowany, jedni twierdzą, przez jeszcze Niemców w czasie okupacji, a jeszcze inni mówią, że uczynili to ludzie Mieczysława Moczara w końcówce lat 70. Do tego sporu musimy dodać informację pozyskaną kilka lat temu, dla nas niezwykle zaskakującą. Oto przypominają Państwo sobie zapewne sytuację, kiedy wdowa po generale Kiszczaku przekazuje pewne dokumenty do Instytutu Pamięci Narodowej. Wśród tych dokumentów mamy notatkę sporządzoną własnoręcznie przez Czesława Kiszczaka w latach 90. Oto w notatce, którą zatytułował Morderstwa, zawarł w punkcie pierwszym taką oto informację dotyczącą pana marszałka Edwarda Rydza-Śmigłego. A tam zapis cele mistyfikacji z pochówkiem pana marszałka. Nie wiemy, co powodowało, że pan generał taką notatkę sporządził. Nie wiemy, jakie były przyczyny, ani też jakie były skutki sporządzenia tej notatki. Za to fakt, że oto generał Kiszczak zajmował się postacią pana marszałka, wiele nam mówi. Jeszcze ważniejszy dokument pochodzi z 1967 roku. Został stworzony w Departamencie Trzecim Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Został stworzony istotnie dla generała Mieczysława Moczara. Bardzo ważna notatka, obszerna, świadcząca o tym, że ci, którzy przygotowali tą notatkę, byli ludźmi kompetentnymi, wykazali dużą aktywność i dużą wiedzę w pozyskaniu materiału i odpowiednim opracowaniu tego materiału dla swojego przełożonego. Mamy informację, że głównym celem prowadzonych badań było ustalenie okoliczności zgonu Edwarda Rydza-Śmigłego oraz wyjaśnienie przyczyn jego powrotu do kraju. Mamy tutaj, szanowni Państwo, niezwykle, niezwykle szczegółowe informacje, takie jak chociażby to, że początkowo około 15 listopada Rydz-Śmigły skarżył się na dolegliwości żołądkowe. Zastosowana kuracja przez Maksymowicz-Raczyńską, panią Jadwigę, siemię lniane dała pewną ulgę. Opis innych działań, które prowadzono wobec pana marszałka, które mu w tej chorobie miały pomóc. W tej notatce, szanowni Państwo, Znajdujemy oto taki zapis również. W nocy z 1 na 2 grudnia w czasie dyżuru Zalewskiego ponownie wystąpiły silne bóle, zastrzyk z morfiny już nie pomógł, nastąpiła śmierć. Mamy też niezwykle ciekawą informację mówiącą o tym, że 3 grudnia profesor Edward Lott dokonał w obecności Juliana Piaseckiego balsamowania zwłok. I szanowni Państwo, informacja niezwykle ważna na końcu. To zapewne ona spowodowała, że wielu ludzi uznało, że to Moczar był tym, który doprowadził do odnalezienia trumny ze szczątkami pana marszałka, a jeżeli tak się stało, to z pewnością ze względu na stosunek jego osobisty i informacji, którą prezentował, ta trumna na miejsce wrócić ze szczątkami by przecież nie mogła. Od chwili śmierci Edwarda Rydza-Śmigłego minęło ponad 25 lat. Przyczyny choroby i śmierci możliwe są do ustalenia tylko poprzez ekshumację i przeprowadzenie odpowiednich badań specjalistycznych. Kończą się słowa tego raportu. Kluczowym miejscem do ustalenia prawdy jest kwatera 139 na Powązkach w Warszawie. Od lat 90. w miejscu, gdzie pogrzebano szczątki Adama Zawiszy, mamy pomnik z takim oto napisem. Działania, które Biuro Poszukiwań i Identyfikacji Instytutu Pamięci Narodowej przeprowadziło na terenie Powązek, rozpoczęliśmy 15 listopada poprzedniego roku. Część z Państwa mogła uczestniczyć w tych działaniach. Pamiętamy tę historyczną chwilę i wrażenia, które nam wówczas towarzyszyły. Rozpoczęliśmy od rozebrania pomnika dużego, ciężkiego, trudnego w usunięciu, następnie fundamentu, szanowni Państwo, i przystąpiliśmy do prac ziemnych. Przez dłuższy czas pamiętamy, co wówczas czuliśmy, że być może to nie jest to miejsce, bowiem aż do 1,70 m głębokości nie było żadnej trumny i nie było szczątków. Wydawało się, że to może być miejsce jednak bądź wcześniej nie kryjące szczątków, bądź rzeczywiście ktoś kiedyś te szczątki z tego miejsca ekshumował. To, co Państwo widzą, to jest głębokość, na której natrafiliśmy na spód grobu. Ale to nie oznaczało końca grobu, tylko oznaczało sklepienie. Sklepienie murowane, które usunęliśmy. Kiedy usunęliśmy sklepienie, natrafiliśmy, szanowni Państwo, na trumnę.
Piękna, cynkowa, stara trumna umieszczona była w murowanym grobowcu. Spodziewaliśmy się, że w środku będą szczątki pana marszałka. Przygotowując się do tej chwili, przeprowadziliśmy analizę ostatnich zdjęć, obrazów z wizerunkiem pana marszałka. Jak wyglądał krótko przed śmiercią. Jego autoportret wykonany w 1940 roku pokazywał, że zapuścił wąsy, nosił wąsy. Przestał też golić, jak do 1939 głowę. Na zdjęciu już z września roku 1941, a więc na niespełna 3 miesiące przed śmiercią, pan marszałek wyglądał tak. Widać, że bardzo zeszczuplał. Możemy powiedzieć, postarzał się. Wygląda inaczej niż na pamiętnych zdjęciach przedwojennych. Na tym zdjęciu możemy zobaczyć także jego włosy obite tutaj w lustrze i możemy zobaczyć to ostatnie jego zdjęcie. Zwracam Państwu raz jeszcze uwagę na wąsy i na włosy. I oto w trumnie odnajdujemy bardzo dobrze zachowane szczątki mężczyzny. Mężczyzna jest ubrany w garnitur, też bardzo dobrze zachowany. To te warunki glebowe, to ta cynkowa trumna, ale także murowany grobowiec spowodował, że szczątki zachowały się bardzo dobrze. Złożone starannie ręce na wysokości klatki piersiowej możemy zobaczyć ryngraf.
Widzimy także dobrze zawiązany krawat. Widzimy jeszcze wąsy, które w tych bardzo dobrych warunkach świetnie się zachowały. Możemy na tym zdjęciu, nie wiem, czy to jest wystarczająco dobrze wyraźne. Widzimy tutaj buty z lewej strony, a na nogach położone jeszcze kwiaty. Kwiaty, które w tych warunkach już dawno powinny, wydawałoby się, rozpaść się, a tutaj jeszcze ciągle leżą złożone do grobu. Badania antropologiczne, badania medyczne przeprowadziliśmy kilka miesięcy później i one doprowadziły, szanowni państwo, do tego, że uzyskaliśmy precyzyjną wiedzę co do odnalezionych szczątków na kwaterze 139. Wyniki badań antropologicznych pozwalają stwierdzić, że 15 listopada poprzedniego roku na kwaterze 139 w grobie, gdzie miał spoczywać marszałek Edward Rydz- Śmigły, odnaleźliśmy szczątki mężczyzny w wieku pomiędzy 50 a 60 lat życia. Mężczyzny, którego wzrost wynosił około 167 cm z dokładnością do 3 cm. Ten bardzo dobrze zachowany szkielet pokazuje pewien fragment naszych badań, a one umożliwiły również nam, szanowni państwo, odnalezienie przy szczątkach dwóch fragmentów tkanki mózgowej, a także nawet dużych fragmentów owłosienia praktycznie na całym ciele pana osoby, którą odnaleźliśmy na kwaterze 139. Na tym zdjęciu mogą Państwo zobaczyć, jak dobrze zachowały się włosy. Na kolejnym proces badań ubrania, które było przy szczątkach, a to już czas po konserwacji wykonanej przez profesor Annę Drążkowską na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. Mogą Państwo zobaczyć, jak wygląda w tej chwili marynarka. Te ciemne fragmenty to uzupełnienia niezbędne przy tego typu pracy. Spodnie, krawat.
Buty i rzeczy, które znaleźliśmy w trumnie. Ryngraf piękny, stylizowany z lat 30. Obraz z Matką Boską obejmowany przez skrzydłami przez orła w koronie. Złoty najprawdopodobniej krzyżyk. Krzyżyk był na wysokości dłoni. Naszym zdaniem został włożony razem z różańcem. Mamy także wizerunek Matki Boskiej, to już na wysokości klatki piersiowej. W wewnętrznej części marynarki odnaleźliśmy coś, czego nie potrafimy do końca zidentyfikować. Na pewno znajdowało się tam coś, jakiś przedmiot. Może był to materiał, może była to kartka. W każdym razie w tej części znajdował się jakiś przedmiot, po którym pozostały tylko ślady. A być może jest to wizytówka, o której mówią relacje, którą włożono do garnituru przed laty. A to już Brzeżany i cmentarz w Brzeżanach, grób matki marszałka Edwarda Rydza-Śmigłego. Szanowni Państwo, dane, wyniki naszych badań archeologicznych, historycznych, medycznych, antropologicznych dają podstawę do tego, żeby uznać, że 15 listopada 2021 roku na kwaterze 139 Cmentarza Powązkowskiego w Warszawie odnaleziono szczątki ludzkie, których opis zgodny jest z opisem szczątków pana marszałka Edwarda Rydza-Śmigłego. Nie mogę powiedzieć jednak, że to są szczątki pana marszałka, bowiem brakuje nam jednego niezwykle ważnego elementu – wyników badań genetycznych. Osoby, które są spokrewnione z panem marszałkiem, posiadają zbyt dalekie pokrewieństwo, żeby materiał genetyczny niezbędny od nich do badań porównawczych dał nam stuprocentową pewność, że są to szczątki pana marszałka. Prowadzimy Intensywne działania zmierzające do tego, żeby pozyskać ten najlepszy materiał genetyczny. I w tym momencie muszę powiedzieć, że o szczegółach tych naszych starań nie mogę Państwu powiedzieć. I proszę wszystkich Państwa o wyrozumiałość. W tej sprawie zrobiliśmy wszystko, co można było zrobić, ale nie zakończyliśmy swojej pracy. Potrzeba jeszcze pewnych działań, które muszą być wykonane w tajemnicy. A o ich wynikach, jestem o tym głęboko przekonany, będziemy mogli Państwu w następnym roku powiedzieć. Dziękuję wszystkim za uwagę.